Cześć siemanko, ja jestem Fafi i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, bo po długiej przerwie, ale jeszcze zanim zaczniemy, to musimy zostawić tutaj subskrypcję i łapeczkę w górę, bo co dziesięć łapek to jest następny odcinek, ale też jak zostawisz subskrypcję, nie zapomnij o dzwoneczku, bo żeby nie przegapić ani jednego filmu na tym kanale. I niestety mam dla was smutną wiadomość, otwieram mega boxa, była siódemeczka, jak widzicie, mam dwie nowe rzeczy, ale się nie nagrało, myślałem, że to się nagrywa, ale to się niestety nie nagrało. I zobaczcie, trafiłem gadżet do Gale'a i Star Power do Surge'a, ten, dla mnie ten jest przynajmniej ten lepszy. I sobie przetestujemy te dwie rzeczy, więc co, ja już nie przedłużam, wybierzmy sobie, nie wiem, spróbujmy najpierw chyba Surge'em. Zagrajmy sobie na solo. I teraz wpadnijcie, pewnie się poja- pojawi moja nazwa Instagrama, wpadnijcie na nią, bo chcę wbić tam dwieście obserwujących. Niedługo się tam pojawi i lepszy, więcej zdjęć. Dobra, pyk. Nieraz mogę, nieraz mogę właśnie nic nie mówić, bo się skupię na grze. O, pyk. I, nie, I na tym kanale się pojawi seria, w której będę wa- promował wasze kanały. Jeśli chcecie, żeby to wasz kanał był promowany, to napisz w komentarzu hashtag promo. To ci przypnę serduszko i prawdopodobnie twój kanał może być zostać promowany. O nie, dobra, zabiliśmy go. Więc git. Polecam wpaść też na kanał mojego montażysty, pewnie teraz też się wam wyświetli. Dobra, pyk. O nie. Dobra, fajnie, że mamy gadżet. Ten Surge to jest dobry. O nie, ten Frank próbuje nas przymrozić trochę. Ale mu się nie udało. Pyk. Pyk. Dobra, idziem, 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 idziem. Rura. Pyk, pyk, pyk. Nie ma szans. Albo ma, nie. Nie, nagrywanie się nacisnąłem przez przypadek, ale nic nie jest. Dobra, pyk, teleportacja. Pokażmy sobie jakieś emoji, bo mamy wszystkie. Dobra, pyk, pyk, pyk w górę. I co? Teleportacja, ale nie. Trzecie miejsce nie jest źle. Ten Star Power mi się ogółem bardzo podoba. Wolę chyba ten niż tamten drugi. <clears throat> Piszcie waszym zdaniem, jak wam się podoba, który dla was jest lepszy. O, sobie zagramy jedną gierkę. Dobra, weźmy sobie teraz Gale'a. On coś nam pisze.
Ah. Szybciutko, bo odcinek tutaj nagrywamy. Nagrywam o cycy. Aha. No spoko. Niestety muszę opuścić. Wybacz, zobaczysz odcinek, ale widzisz, pozdrawiam cię, fajnie, że wpadłeś. Dzięki niemu właśnie mamy Brawl Passika. Pa-, polecam też wpaść na jego kanał, nie wiem, czy się pojawi. Prawdopodobnie tak. Dobra, pyk. Sobie przetestujemy ten kapatulce, nie wiem, wyskocznie. O, wyskocznie, ja kapatulce zawsze gadam. Dobra, pyk, pyk, dawaj go dziada, dawaj dziada. O nie. Dawaj dziada. Dobra, jest, mamy zabitego. Pyk. dziewięć power cube'ów mamy. dziewięć power cube'ów, co ja gadam, dziewięć osób jest. Dobra. Pyk, pyk, pyk. Polecam też wpaść na mo-, mojego Discorda, którego prawdopodobnie założę nową grupę, bo tamta niestety chyba umarła trochę jakby. Podupadła. Patrz, tam się leją, mecha. Pyk. Co ja zrobiłem? Pyk. U nie, to zapomniałem, że... Dobra, przegraliśmy niestety. Bo ja pomyliłem, że to są większe rangi. Minus dwa tam. To mało, to mało dla nas, co? Niestety muszę odrzucić, ale pozdrawiam ciebie, mordeczko, więc do zobaczenia i cześć.